Czarne podniebienie. Zaprasza Jarosław Polak.
Cześć! Dzisiaj zaczynamy od krótkiego ogłoszenia. Podcast Bez Smyczy będzie się tak nazywał tylko jeszcze przez jeden odcinek. Od 21 epizodu będzie się nazywał Czarne Podniebienie. Trochę na cześć tych wszystkich psów, które są uważane za złe, a wcale takie nie są. Będę się starał to odczarować, a trochę dlatego, że gdy zakładałem ten podcast, to nie spodziewałem się, że tyle osób będzie go słuchać i chciałem teraz założyć jakiś fanpage, stronę, żeby informować was o nowych odcinkach, o ciekawych rzeczach, które ciężko przekazać tylko głosem. I nie przyszło mi do głowy sprawdzić, czy nazwa Bez Smyczy jest już zajęta. Dlatego jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, subskrybuj ten kanał na którejś aplikacji do podcastów albo zapamiętaj Czarne Podniebienie. Dobra, przechodząc do konkretów, dzisiaj będę mówił o bardzo poważnej sprawie, czyli o zabawie. Czemu warto to robić i jak to robić dobrze przede wszystkim. Zaczniemy od zastanowienia się, co robią małe, urocze szczeniaczki, kiedy akurat nie jedzą albo nie śpią. Zazwyczaj robią w kółko to samo, czyli bawią się. Albo tłuką się między sobą, albo rozszarpują jakiś przedmiot, który właśnie znalazły, bawią się twoimi sznurówkami albo rękoma. I można się zastanowić, czemu praktycznie cały swój czas poświęcają na tą jedną czynność. Bo mogą, gdyż nie chodzą jeszcze do szkoły, pewnie nie, bo później też nie chodzą. Poza tym zabawa kosztuje mnóstwo energii, którą można by na przykład przeznaczyć na rośnięcie czy cokolwiek innego. Zabawa jest najszybszym, najlepszym sposobem na naukę koordynacji, motoryki, tego jak się poruszać, relacji między psami. Jeżeli jeden drugiego ugryzie za mocno, to drugi od razu mu daje o tym znać. Psy się uczą, gdzie jest granica, na co można sobie pozwolić, jak polować, jak rozwiązywać konflikty, jak walczyć, jeżeli już do tego dojdzie. Poprzez zabawę uczą się tych wszystkich ważnych rzeczy, które dorosły już pies musi potrafić. Oczywiście nie tylko psy się bawią, robią to krowy, świnie, słonie, ale ludzi i psy łączy to, że po pierwsze stosunkowo dużo się bawimy, a po drugie zostaje nam to nawet jak jesteśmy dorośli. Ja na przykład wczoraj grałem ze swoim 5-letnim sąsiadem Wojtkiem w piłkę i przyszedł jakiś zgrzybiały dziad, bo mu to przeszkadzało. Zaczął mi zadawać egzystencjalne pytania w stylu, co się stanie, jak wybijemy okno. Także jest to sprawa mocno indywidualna, ale generalnie psy i ludzie bardzo, bardzo lubią się bawić. Więc dlaczego by tego nie robić razem? Jest kilka rodzajów zabawy. Zaczniemy od niekoniecznie najpopularniejszej, ale na pewno najpotrzebniejszej większości psów, czyli od szarpania się. Żeby się szarpać, najpierw trzeba mieć czym. Najczęściej może to być zwykły sznur, jakiś szarpak kupiony w sklepie zoologicznym, do trzymania oburącz albo jedną ręką. Bardzo dużo zależy tutaj od psa.
Ważne jest, żeby szarpak był odpowiednio dużo, żeby szarpiąc się nie ryzykować tego, że pies przypadkowo złapie nas za rękę. Po drugie, szarpak może być bardziej sztywny albo giętki. Jeżeli mamy twardego, silnego psa, to zabawa takim sztywnym szarpakiem będzie super, natomiast dla niektórych psów to będzie mało komfortowe i po prostu nie będą się z nami bawić. Mi najlepiej sprawdzają się szarpaki z amortyzatorem, które mają naturalną wełnę owcy, alpaki czy innego zwierzęcia. Zwykle pies dostaje na punkcie takiej zabawki fioła, ale czasem wystarczy po prostu zwykła skarpeta. Jak już mamy zabawkę, to są psy, których w ogóle nie trzeba do tej zabawy zachęcać. One wiedzą, o co chodzi i są chętne od razu. Natomiast część psów nie wie, jak się bawić. Jak były małe, nikt ich tego nie nauczył. Czasem po prostu boją się człowieka, który zaczyna się gwałtowniej ruszać i trzeba ich do tego zachęcić. Świetnym pomysłem jest zrobienie takiej wędki, na końcu której jest szarpak. Wtedy poruszamy nią mniej więcej tak jak wąż sunie po trawie i przez pierwsze kilka, kilkanaście razy psu w ogóle nie powinno się udać jej dostać. Kiedy tylko zauważamy jakąś reakcję z jego strony, to zabawka znika. Budujemy w ten sposób taką frustrację i chęć dopadnięcia tego czegoś i później dużo, dużo łatwiej takiego psiaka zachęcić do zabawy. Jak już mamy zaangażowanie z drugiej strony, to wspólne szarpanie się sznurkiem jest trochę odpowiednikiem polowania i rozszarpywania zwierzyny. I tak też powinniśmy to robić, czyli szybko, krótko, intensywnie. Całość powinna trwać kilka do kilkunastu sekund i mieć jakąś strukturę. Do stworzenia tej struktury potrzebujemy tak naprawdę tylko dwóch komend. Jednej na początek zabawy i druga, która sprawi, że pies wypuści szarpak z pyska. Dzięki temu mamy jedno z najpotężniejszych narzędzi do nauki opanowania emocji. Podnosimy je za pomocą zabawy bardzo szybko, później wyciszamy go po puszczeniu zabawki na przykład komendą siad czy waruj i znowu podnosimy chwilą zabawy. Po takim treningu, kiedy pies znajdzie na zewnątrz coś, co bardzo, bardzo go podkręci, dużo łatwiej będzie mu się opanować i wypuścić ten przedmiot z pyska. Trzeba też pamiętać o tym, że pies ma zęby i musi ich używać. Jeżeli nie zaspokoimy jego naturalnej potrzeby szarpania w ten czy w inny sposób, to on sam będzie musiał znaleźć sobie jakieś wyjście. Najczęściej jest to na przykład szarpanie smyczy, szarpanie ubrań, czegokolwiek, co się rusza i w jakiś sposób żyje. Często to jest niestety człowiek i żeby sobie z tym poradzić, trzeba blokować takie zachowania, ale być fair i zaspokoić potrzeby psa w inny sposób. Jeżeli warczy podczas zabawy, to oznacza ni mniej, ni więcej, tylko to, że dobrze się bawi. Nie ma w tym nic niepokojącego. Można czasem nawet dać wygrać psu w zabawie. Zresztą kto by się chciał bawić z kimś, z kim cały czas przegrywa. Problem zaczyna się wtedy, kiedy pies na przykład broni przed nami zabawki i zaczyna szczerzyć zęby i warczeć. Wtedy zabawa się kończy i trzeba się z kimś skonsultować. Drugim sposobem jest ganianie za piłką i smutna prawda jest taka, że większość psów nie lubi tego robić.
Nawet jeżeli przynoszą piłkę człowiekowi, to tylko po to, żeby on ją wyrzucił, bo największą przyjemność sprawia pogoń i dopadnięcie jej. Ale nawet pogoń za piłką jest ulubionym sposobem spędzania czasu dla na pewno mniej niż połowy psów. W większości to w ogóle nie kręci i można je nauczyć przynoszenia piłki na zasadzie sztuczki, ale psu nie będzie to sprawiało żadnej przyjemności. Jest to trochę tak jak idziesz do babci i ona ci daje łazanki. Ty nie lubisz łazanek, ale nie chcesz, żeby jej było przykro, więc jesz z uśmiechem. W takiej sytuacji chyba wszyscy przegrywają. Dlatego jeżeli twój pies sam z siebie nie goni piłki, nie interesuje go, to po prostu mu odpuść. Jest też druga strona medalu, kiedy pies lubi przynosić piłkę za bardzo. Jeżeli rzucasz mu ją już czwartą godzinę, on cały czas ją przynosi, świata nie widzi poza nią, nie ma z nim kontaktu, nie jest w stanie się opanować, tylko cały czas szczeka, żebyś mu ją rzucał szybciej i szybciej. Może to oznaczać, że osiągnął coś w rodzaju manii i lepiej mu tej piłki nie rzucać, bo to wcale nie są przyjemne uczucia. Mimo że on bardzo chce, to podłożem tego zachowania jest olbrzymia frustracja. Poza szarpakiem i bieganiem za piłką niektórzy bawią się z psami w różnego rodzaju zapasy i to czasem może być okej. Jeżeli w naszej relacji wszystko jest super, psiak nie ma żadnych problemów z agresją, świetnie radzi sobie z emocjami, ale w innym wypadku takie przepychanie się z człowiekiem jest głupim pomysłem. Z większymi psami w ogóle bym tego nie robił. Poza klasycznymi sposobami oczywiście każdy ma swoje własne. To może być wspólne bieganie z psem, granie w piłkę, robienie razem różnych fajnych rzeczy. To wszystko jest super i dochodzą nam sposoby bardziej statyczne, jak zabawy węchowe, gry logiczne. Jest tam trochę mniej emocji, mniej kontaktu, trochę więcej myślenia. To są takie psie szachy i to może być świetne uzupełnienie naszego repertuaru gier i zabaw. A są psy, które po prostu bardzo lubią ten sposób spędzania wolnego czasu. Dużo bardziej niż szarpanie się czy bieganie za piłką. Wśród ludzi też są osoby, które zamiast na boisku wolą siedzieć w bibliotece, a znajdowanie ukrytych smaków czy rozwiązywanie jakichś zagadek logicznych świetnie buduje pewność siebie psa, bo raz za razem coś mu się po prostu udaje. Kilka ogólnych zasad, jak się bawić. Pierwsza zasada dotyczy zwłaszcza psów i dzieci, ale nie tylko. I mówi, że bawimy się ze sobą, a nie sobą. I to w obydwu kierunkach. Zabawa przestaje być fajna, kiedy dziecko ucieka, pies szarpie go i skacze po nim, albo pies ucieka, a dziecko po nim skacze i go szarpie. W każdym razie, jeżeli pies zaczyna się bawić właścicielem, zaczyna po nim skakać czy go szarpać, no to jest sygnał, że coś jest bardzo nie tak. Nawet między dwoma psami, jeżeli się bawią i najpierw jeden zabija drugiego, a później na odwrót, to wszystko jest w porządku. Jeżeli jeden cały czas ucieka, a drugi go dojeżdża, to możemy założyć, że dobrze bawi się tylko jedna strona. Dobra zabawa powinna być krótka i intensywna. I jeżeli chodzi o tą intensywność, to najczęściej ludziom przeszkadza kij w tyłku, co jest zrozumiałe na szkoleniu, kiedy patrzą na ciebie inne osoby, a ty jesteś panem prawnikiem czy doktorem.
Ale w domu, kiedy nikt nie widzi, to jest najlepsza okazja, żeby trochę poluzować i zaszaleć zwyczajnie. Jeżeli nasz pies się będzie dobrze bawił, to na pewno nikomu nie powie. I nie ulega wątpliwości, że jeżeli bawimy się z osobą, która widać, że też fajnie spędza czas, to zabawa jest dużo lepsza. Jeżeli bawimy się z psem wyglądając, jakbyśmy dostali paraliżu, bo całe nasze ciało jest nieruchome, tylko ręka jakoś dziwnie lata, to jesteśmy dla niego zwyczajnie nudziarzem. Trzeba przy tym pamiętać, że tak jak ludzie, psy są różne, mają różne charaktery, lubią zabawę z różną intensywnością. Kiedy się popatrzy na harce dwóch amstafów czy rottweilerów, to może wyglądać, jakby oni walczyli na śmierć i życie, ale to jest świetna impreza, a kiedy mamy psa lękowego, który boi się gwałtownych ruchów, to potrzebuje zupełnie innego podejścia. Jakie zyski daje nam zabawa, poza tym, że może być świetną nagrodą i służyć jako wzmacnianie zachowań, na których nam zależy? Po pierwsze, budujemy relacje na poziomie fizjologicznym. Kiedy bawimy się z psem, wydzielają się w nim fajne substancje, ma fajne wspomnienia związane z nami, czuje się przy nas lepiej i bezpieczniej. Po drugie, nasza atrakcyjność wzrasta. Można z nami robić różne świetne rzeczy, dobrze się bawić, nie jesteśmy nudziarzami, więc pies po prostu będzie częściej zwracał na nas uwagę. Trzecim zyskiem, jaki możemy osiągnąć, jest świetna możliwość do nauki opanowania emocji. W zabawie emocje są na bardzo wysokim poziomie i w jednym momencie możemy je przyhamować i nauczyć psa, że w tym całym ambarasie musi się też na nas skupiać. A opanowanie emocji to jest umiejętność jak każda inna. Jeżeli to przećwiczymy, to później będzie nam dużo łatwiej coś od niego osiągnąć, kiedy na przykład bawi się z innymi psami. I po czwarte, jest to świetny sposób na zrzucenie stresu, rozładowanie emocji, zarówno dla psa, jak i dla człowieka. Niebawienie się z psem jest trochę jak bycie Rambo, który idzie na armię złych ludzi, znajduje karabin maszynowy, ale go wyrzuca. Rambo tak nie robi. Wie, że walka będzie ciężka, a karabin jest świetnym narzędziem. Da się na pewno zbudować fajną relację z psem bez zabawy, tylko pytanie po co? Nie pozbawiaj się tej potężnej broni. Na koniec tylko przypominam, Czarne podniebienie, tak będzie się nazywał podcast już za 2 tygodnie. A to już koniec na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia.